Ejo, hejo, z tej strony Adrian i Bercik.
Hejo, hejo.
Witamy Was na kanale Kumple Odzysku. Dawno nas nie było, no ale dziś postanowiliśmy coś nagrać. No i tak jak kiedyś mówiliśmy, że też wyjdziemy na poszukiwania z wykrywaczem metali. No i jesteśmy. Tak, jesteśmy tutaj nad Karwińskim Morzem. Jest to taki tutaj, nie wiem, koło kopalniany zalew. Jest tu taka plaża, jak widać. No i będziemy się bawić tutaj. Bercik już tam pompuje do gruntu swój wykrywacz. Ja już zaraz też. No a mamy takie tutaj sprzęty. Ja mam Nokte Makro Simplex, Bercik.
Mam Questa X10 Pro.
No i co? No i będziemy się bawić.
I pobawimy się troszkę, zobaczymy.
Dokładnie. Także co? No widzimy się przy jakimś sygnale. No i jest pierwszy kapselek. Radegast. Dziesiątka. <laughs> Także jest pierwszy fant. Kopiemy dalej. No i kolejnym fantem jest zawleczka. Na razie słabiutko. Zobaczymy, co dalej. Teraz może trochę na żywo. Poprzemiatamy. O, tu folia leżała. O, to jakiś sygnał, ale to mi pokazuje na żelazo. To jest 12-15. Zobaczymy. No, trochę głęboko pokazuje. Zobaczymy, czym to jest. To tutaj pod tym piaskiem jest taka folia i nie wiem, czy ona nie jest mocowana też jakimiś elementowymi, nie wiem, gwoździami albo czymś. W sumie nie powinna, no. Bo tu są kamienie, to nie kopię dalej. Nie będę im tu plaży psuł. <laughs> Ach, tak. Idziemy zobaczyć, co tu dalej. Nie wiem, czy widać. Jest sygnał 50-20 skaczący. No zobaczymy, co to jest.
Oj, oj, strasznie mało tu jest piasku. Więcej kamieni pod spodem. Nie jest, no włączę się, jak coś będzie. No i tu jakaś aluminiowa blaszka. No nic ciekawego, no. Same śmieci. Kapsle, folie aluminiowe. No i takie to jest tutaj. Czesi mało gubią. <laughs> Ale tu jest ciepło się zaczęło robić. Patrzcie się, jak tu jest ładnie. Co chwilę widzę, jak tutaj ryby wyskakują z wody. Bercik tam buszuje w oddali. Patrzcie się. No. A także jeszcze chwilę tu pokopiemy, zobaczymy. No i lecimy. Także co, do następnego sygnału. No i w końcu. Teraz się udało trafić monetkę. Jest to 10 koron. Nie wiem, czy to wyostrzy, przybliży. No ale jest pierwsza monetka, ładnie. No to lecimy dalej. No i tak, są tu jakieś sygnały wszędzie. Ale co chwilę to kapsel. Kapsel, zrywka. Teraz jakiś sygnał tutaj jest 40, 29. Skacze. Nie, słońce to też tak nie widać wyświetlacza, jakbyście chcieli zobaczyć. Ale co, może coś wykopiemy na żywo. Czekajcie. Tak, ostatnio dzwoniłem na czeską policję i pytałem się, jakie jest tutaj prawo i czy można sobie w takich miejscach szukać. A pani policjantka powiedziała, że spoko. Że jak to nie jest obiekt poszukiwań archeologicznych, to możemy sobie spokojnie się bawić. Więc fajnie. A w Czechach jest dużo jeziorek, tylko z reguły się trafiają takie, że nie ma piaszczystej plaży. Są albo kamienie, albo trawa. A teraz w trawie nie będziemy ryć. O. Spróbuję to wykopać, chociaż to jest głęboko. A to nie jest cichówka. Jeśli to nie... O, tu jest więcej sygnałów. Coś tutaj siedzi w tej ziemi. Zobaczymy.
O, chyba to kopłem. Tak. Także, tak, coś tam jest. Co, no zobaczymy teraz na żywo, wam pokażę, jak to wygląda. Co to będzie? Ja obstawiam kapsel, ale chociaż tutaj, o, jest co w ręce. Chyba. Ale to kamera mi się źle ustawia. Jeszcze tego nie mam. Chyba tu w tej kupce to będzie. Ja tutaj kamerę podniosę, bo no tak może. Też nie. O, to jest jakaś siatka. Mhm, chyba widzę. No, kolejny kaps ten. Zrywka. Także widzicie, że tu jest śmietnik jak nie wiem. No trochę im tu poczyścimy, no. Żeby sobie nogi nie rozcięli. <laughs> Tak.
Ale miejscówka pierwsza klasa.
No ładnie tu jest, ładnie, no ale fantów mało. No ale liczy się też wypad. Nie tylko fortuna.
Bluzę muszę zdjąć, bo tu jest za ciepło.
No ciepło też się zaraz będę rozbierał. No to coś... Jakiś sygnałek. Jeszcze tak do końca nie mam opanowanego tego wykrywacza. Się człowiek cały czas uczy. Też tych tonacji, tych ustawień, opcji. To tak na razie kaleczymy. Ale już się coś znalazło. Ostatnio byłem na boiskach do siatkówki plażowej. No to w sumie dwa boiska obskoczyliśmy, no i prawie 20 zł było. Więc też ładnie. Gdzieś coś tu jest, tylko że tu jest, mówię, są kamienie. A pod spodem Dobra, włączę się, jak to znajdę. No jednak tego dalej nie będę szukał, bo jak widzicie, tu mają jakiś materiał. Nie wiem, czy jakaś gołowłóknina. Tu jest w tym, pod piaskiem, żeby, nie wiem, jakieś zabezpieczenie. Więc nie będę dalej kopał, bo im to zniszczę. Dobra, jedziemy dalej, Kasik. O, to tam Bercik łopatuje.
Niestety, ale siatka i gwozdek.
A, no właśnie, to jest ten problem tutaj. No i tak, kolejną znajdką jest tu taka część od zamka. Oj, spadł. No, to jest słabiutko, a tam się już ludzie kąpią. Ładna pogoda, to się nie dziwię. Już grzeje fajnie dzisiaj. No.
No a tak wracając do naszego działania na YouTubie i nagrywania filmów, no to po prostu tak jak mówiliśmy, no jak będzie czas, ochota, bo to też trochę się, że tak powiem, wypaliliśmy. Też się już poniekąd czasami nie chciało, więc trzeba sobie zrobić przerwę. No a tak od czasu do czasu coś nagramy, wrzucimy. Podpisujemy na komentarze. Jeżeli jeszcze będziecie u nas. Bercik tam twardo szuka. Tak, naszym marzeniem jest jakieś złoto znaleźć kiedyś. A to chyba marzenie każdego, kto poszukuje wykrywaczem. <laughs> No, więc może kiedyś to marzenie się spełni i cel osiągniemy. Jadę w tym roku nad Jezioro Nyskie. Tam jest też jakaś plaża. No zapewne, bo tam już czytałem, że tam detektorów dużo chodzi. No, ale w jakiś dzień się też tam wybiorę. Może coś nagram. Zobaczymy. Ale nie podoba mi się tu, bardzo ładnie jest. Woda czyściutka chyba, nie wiem. Tu jeszcze nie patrzyłem. O. Tak, ale super tu jest. Jakiś piesek do mnie biegnie. No może coś tu w wodzie będzie jeszcze. <laughs> No to bym musiał kiedyś wejść do wody. Akurat wykrywacz mam wodoodporny, więc mogę go zanurzyć cały. Nawet z elektroniką. Więc może tu kiedyś do wody nawet wejdę. Tylko to są też, widzę, kamienie, to później się źle kopie. Ale może... O, jaka rybka płynie.
Tu widzisz.
Ładna. Ryby, a czysta woda. Ładna, nie?
Jakieś pokopalniane to wiesz.
No. Ale głęboko tu jest podobno 20, 25 metrów głębokości. W najgłębszym miejscu. O, jak rybki tu pływają, popatrzcie. Już je widać ładnie. Dobra, nic, będziemy się chyba za chwilę zbierać. Słabo tutaj na tej plażystce, ale...
Jak słabo, chłopie, ja tyle mam zrywek z puszek, że aż 4.
No a jakieś aluminium zawsze wpadło, nie?
No niby tak.
No, zobaczymy tu jeszcze ten kawałek, no i... Dobra, to jak coś jeszcze znajdziemy, to się odezwiemy.
Tak, no i kolejna monetka wykopana. Tym razem jest to 20 koron czeskich, czy jakieś 3,60 na polskie. <laughs> Więc już mam 30 koron razem, więc ładnie. No. Ale jeszcze zostało kawałek plaży i kończymy. Może coś jeszcze wpadnie. Jak wpadnie, to wam pokażę. Więc do następnego. No i jak się to mówi, nasi tu byli. Jest Okocim z polskiego piwka. Więc nasi tu byli. <laughs> Już tych kapsli trochę nazbierałem. Kilka. Oj, zakopiemy dziurkę. Trzeba pozostawić po sobie porządek, bo zryjemy to jak krety i będzie potem... Co to za... Pewnie tu Polacy byli. <laughs> To jest jakiś sygnał, ale 0,4 na almetal to wychodzi jakiś złom. Chociaż ostatnio też mi pokazywało 0,403 niby metal, a jednak okazało się to 20 groszy. Więc może w tym przypadku będzie tak samo. Ale jest to bardzo głęboko. Więc tam już pod spodem będzie ta geowłóknina albo... No, nie kopię tego dalej. Nie chcę im tego scharatać. Dobra, jak się coś jeszcze pojawi, to się odezwiemy. Coś tu siedzi. Nie mogę tego namierzyć. Zaraz to zobaczymy. Co tu będzie, co tu będzie. Słońce jest, nie czy... Coś mi czasami łapie sygnał od sita. Ale ewidentnie coś tu jest. O, chyba to już jest w sitku. Mamy to w sitku. Zaraz zobaczymy, co to jest. No mam to. Trzepię całym <laughs> telefonem.
Co to jest? No i co to może mogło być? Kapsel. Oczywiście. Oczywiście kapselek. Z czego jest Radegast. O, kapslów to tu jest od groma. Tak. No i tak, kończymy na dziś. Teraz zrobimy krótkie podsumowanie tego wypadu. Coś wpadło, więcej śmieci, no ale posprzątać też trzeba. Tak, tu są kapselki, jakieś zrywki, kapselki, zrywki i 30 koron wpadło.
Na browara.
A browara jest. <laughs> Jakby nie było.
W tle są nasze wykrywacze, piękna woda.
Tak, woda naprawdę tu jest czysta. A wokół kopalnie, pewnie to jest jakiś pokopalniany to zbiornik, nie wiem, no ale woda czyściutka tam jest.
Zbiornik.
No, tam widać w oddali kopalnię. Gdzieś z tamtej strony jest kolejna kopalnia.
W tle słychać pociągi, a tu naprawdę cisza.
Tak.
Ja tego psa obserwuję cały czas, zobacz, jak on pływa fajnie.
Aha. No tam ktoś rzuca dysk.
O, pan mu rzuca jakby jakiś taki, wiesz, dysk.
No. Tak, no a tutaj wam pokażę jeszcze z bliska nasze wykrywacze. To jest...
No, Adrian ma Nokta Simplex.
O, oczywiście SMS musiał przyjść. Tak, ja mam Nokta Makro Simplex. Bercik Quest X10 Pro. Też fajny sprzęcik.
I co najlepsze, uzbieraliśmy na nie ze zbierania złomu. Bo taki był nasz cel.
Tak, tak, to...
Od tego zaczęła się nasza przygoda. Zaczęliśmy zbierać złom właśnie po to, żeby uzbierać na wykrywacz. No i o dziwo udało się dosyć szybko.
No i udało się... Tak, i udało się no, nazbierać na dwa. <laughs>
Jeden nowy, drugi używany, ale i tak są spoko.
Tak, dokładnie.
Który jest, który nie mówimy.
<laughs> Ale robią robotę. <clears throat> Dość taki fajny sprzęt. Jest to taki, no wiadomo, amatorski, bo to nie jakiś taki z górnej półki, ale...
<laughs> Ale frajdy daje dużo.
Tak. No i spoko.
Co twierdzę, na przykład ten Quest lepszy jest w polu, w lesie niż tu na plaży, ale i tak robi robotę.
Tak, dokładnie. No, także co? Żegnamy się tym pięknym akcentem tutaj tego Karwińskiego Morza.
I spokojnie nagrywamy dalej, może rzadziej, ale jednak będą kolejne produkcje.
No, coś tam będziemy nagrywać, no nie będziemy obiecywać, bo nie będziemy obiecywać, bo to...
Bo to nie o to chodzi.
Tak, dokładnie. Co będzie, to będzie, no.
I tak, subskrybujcie nas, zapraszajcie znajomych.
Jasne?
No i do następnego.
Tak, no.
Cześć!
Cześć.